Siemanko ludziska, z tej strony DawideriX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Geometry Dash. Ale pewnie pomyślcie sobie, Geometry Dash, nudne, spadam. A w dzisiejszym odcinku będziemy grać w nietypowy sposób. Zapraszam do oglądania. Jeszcze zanim zaczniemy, możecie wbić na serwer dla widzów, link w opisie. Tutaj mamy fajną atmosferę, możecie pograć z ludźmi w Minecrafta, przy okazji powiedzieć temu oto panu, żeby przestał lubić Gearsy, bo to jest najgorsze gówno, ale to temat na inny odcinek. Dobra, widzimy się w Geometry Dashu, w każdym razie wbijajcie, są też giveaway na tym serwerze. Dobra, GD już odpalone, w każdym bądź razie na tej myszce nie będę grał, jest to nowa myszka, nie chcę jej zepsuć. Do tego odcinka przygotowałem myszkę za 20 zł i mam tutaj tym, czym będziemy grać. Jest to młotek, mam nadzieję, że nie trafię do przypadkowo monitor, bo nie chce mi się mieć monitora straconego, 800 w dupę. Dobra, jeśli chcecie więcej odcinków, czekajcie, muszę jeszcze ściszyć to zostawcie tutaj powiedzmy 10 łapek, będzie kolejny tak podobny odcinek tego typu. No i co? Lecimy, dobra, młotkiem, zacznę od pierwszego poziomu. Kurde, muszę wziąć tą... Nie no, muszę tą myszkę czymś przytwierdzić. O, dobra, lecimy, o, będę tak grał. Patrzcie tu, jak jestem dobry. Nie? Może się nie rozdupi po tym odcinku myszka. No ona mi odjeżdża, kurde. No nie odjeżdża, jitter klika. Jitter... Dobra. Jak przejdę kilka poziomów, będę się zadowolony. Jakby ona jeszcze nie odjeżdżała, to byłoby fajnie, dobra. Może... Będę to tylko 20 zł i ma ta myszka 5 lat, więc dobra. Strata nie będzie jakoś, jak się rozlupi. Trochę już jest brudna, bo młotek nie jest najczystszy. Patrzcie, tu stracić fly młotkiem, czyli że lecę bardzo prosto. Ale jestem... No muszę jedną ręką trzymać za ten młot, tą myszkę, bo ona odjeżdża mi. Dobra, gram teraz tak. Kurde! Działa? Dobra, działa. Ja no, zasrana myszka. Dobra. O, znalazłem fajną pozycję do grania, dobra. To jest bardzo fajna pozycja. Można w niej nawet... Nie no, o komfortowej grze nie ma mowy. Ale przynajmniej myszka nie lata jak bokiem cieci Toyotą Supra 100 km na godzinę. Pyk. Dobra, znowu mamy statek. Nie no, co ja robię ze swoim życiem? Gram w Geometry Dash młotkiem. Patrzcie tu!
O shit! Prawie zginąłem. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Pam, pam, pym. Patrzcie, tu jak jestem. No kurde! Nie zadziałał mi guzik. Gramy sobie jakiś teraz poziom z tych. Nie wiem, co można tu zagrać. Znajdę jakieś łatwe przede wszystkim, bo... Dobra. Rip finger! O! Młotkiem. Jitter click! Serio? Tylko... Jitter click młotkiem, widzowie. Jitter click młotkiem. Kurde. No, stój w miejscu. Srana myszka. Srana myszka. Kurde. Ty, patrzcie tu. No szybciej. Kurde, 32, nie zrobię więcej. Dobra, jakie gówno. Geometry Dasha na Messengerze. I przejdziemy sobie poziom jednej osoby. W ogóle bardzo dobry ma chłop. Kurde. Poziomy. Fajne party robi. Pozdrawiam cię, Marci. Dobra, lecimy jego strzałkę na młotkiem. Kurde. Może przejdę, dobra. Mój cel to przejść młotkiem tą strzałkę. Nie no, nie mogę pierwszego timinga tym młotkiem. Dobra, przechodzimy to młotkiem, uwaga. Kurde, nie wyciszyłem Discorda. Czekajcie widzowie, wyciszę Discorda i do was wrócę. Kurde, nie idzie mi timing. Kurde, ciężkie to, ciężkie to. O ile bez młotka, to ja to przechodzę, nie wiem, za pierwszym razem mogę zaraz pokazać, coś tego typu. Dobra, spróbuję to przejść bez młotka na razie. O, prawie za pierwszym razem, dobra. Teraz możemy to przejść z młotkiem. Nie no, kurde, myszka mi się rozdupi. O, byłem daleko, kurde. Chyba jeszcze nikt nie grał w Geometry Dash młotkiem. Nie no, nie mogę teraz timeować. Dobra, spróbuję jeszcze raz tą stroną. Ale tu to jest kurde dziurę w guziku zrobię, nie?
Jitter klika tak mogę robić, co jest? No, halo! Kurde, jakie gówno. Zasrany młotek! Patrzcie, tu jitter klika młotek! Dobra, mam. Dobra, ja udaję dziecko, to jest trzeba przejść. Kurde. W sumie, tak ten odcinek jest debilny, bo nagrywam odcinek, gdzie gram młotkiem w grę o skakaniu kwadratami. No. No, przejdę to. No, daleko byłem, 60%. Kurde, co się stało? Czemu nie mogłem polecieć? Halo, skalu. O, kurde, zasrana myszka. Znaczy młotek, bo ja moje skillsy granie młotkiem. Najlepszy hammer player Geometry Dash, widzowie, patrzcie tu, pyk, pyk, kurde. Timing, timing master. Ty tu jest jakiś guzik do spamowania, patrzcie tu. Pyk, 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 kurde. Dobra, spróbuję przy kancie. Dobra, o tego! Pyk, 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 pyk. No, mogłem mniejszy młotek poszukać w garażu, szczerze. A nie kurde największy jaki był, bo jest ciężko nim tajmować. No. Tak, mogę wytajmować? Nie, chyba nie. Halo. Dobra, jak ten guzik wygląda? Chyba dobrze. Działa. No, nie zrobię spama tym młotkiem, ale patrzcie. No, kurde, ale patrzcie, jak mi idzie dobrze. Dobra, mamy chyba rip scroll. Jakoś dziwnie lata strasznie. <laughs> Patrzcie tu, jak ten scroll dziwnie lata. Chyba po scrollu. Niestety, możemy się pożegnać z nim. Kurde! Dobra, spróbuję to przejść zwyczajnie po prostu tego typu. Pokażę wam w ogóle, jak ten poziom wygląda. Aha, teraz zwyczajnie, bo myszka jest Paweł. O, widzicie? Zwyczajnie przeszedłem to w sekundę. Dobra, myślę, no niestety chyba tym smutnym akcentem nie przeszliśmy młotkiem myszki. Smutne. Co tu się stało? Halo! Muszę tekstury znowu odświeżyć. Nie wiem, ta gra to jest jeden wielki bug tego typu, widzowie, tak. Nie? Dobra, próbujemy ostatnią rzecz w dzisiejszym filmie. Będzie to Blast Processing. Tak, ten poziom spróbujemy młotkiem przejść.
Boli trochę to, że zamiast się zepsuć LMB, którym gramy, czyli lewy przycisk myszki, to się zepsuł scroll, bo sprawdzałem na cebulajdzie. Jestem w czasie cięcia. Dobra, strzałka. Pem, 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 pem. Ty patrzcie tu! Hacked gameplay! Co to było? <laughs> Widzieliście te ruchy? Dobra, myślę, że się możemy pożegnać. Pokażę wam jeszcze na końcu, jak wygląda myszka po dzisiejszym odcinku z udziałem tego oto pana. Jak widzicie, mamy myszkę. Ten scroll jakoś śmiesznie, dziwnie lata. Chyba już niestety go nie będzie. Kurde, się zesrało mi. Niestety. Można drag klikować, choć i tak tego nie wykrywa. Dobra, god przycisk działa, działa. A scroll no niestety wyzionął ducha. I to tak bez kitu. Nie no, klikanie działa, ale nie działa przesuwanie w górę, w dół. Się zrębało niestety. No i co? To by było na tyle. Ta myszka, ten pan kończą swój duet na dzisiaj. Może jak będzie 10 łapek, to znowu nagram gram młotkiem w GD. Dziękuję wam za oglądanie. Z tej strony oczywiście był DawideriX. O kurde, przesunąłem sobie przypadkowo. Pamiętajcie, aby zobaczyć moje poprzednie filmy oraz widzimy się w kolejnym odcineczku. To by było na tyle. Elo!